Stowarzyszenie Nasz Radziszów, zarejestrowane w dwa tysiące drugim roku, działa na rzecz lokalnej społeczności swojej małej ojczyzny. Współpracuje z organizacjami działającymi na terenie Radziszowa i gminy Skawiny. Jako najważniejsze zadanie postawiło sobie odnowienie dworu Dzieduszyckich w Radziszowie, co udało się w dwa tysiące trzynastym roku. Od tego czasu w tym miejscu prezentowane są wystawy stałe, czasowe, pokazujące dzieje miejscowości, a także najważniejsze osoby, które na przestrzeni wieków tu się prezentowały. Stowarzyszenie organizuje wystawy lokalnym artystom, wystawy historyczne, organizuje również szereg wydarzeń rocznicowych, a także współpracując z innymi organizacjami prezentuje dzieje miejscowości na szerszym forum. Na przestrzeni kilkunastu lat działalności zostało wydane kilka publikacji, począwszy od monografii wsi Radziszów pokazującej jej dzieje, a także działalność wszystkich organizacji, poprzez inne pokazujące zabytki Radziszowa. Przez kilkanaście lat czynnie działający członkowie promują historię, kulturę, tradycję wsi, współdziałając z innymi organizacjami na terenie wsi, a także na terenie gminy. Stowarzyszenie na przestrzeni kilkunastu lat działalności organizuje corocznie szereg konkursów na najpiękniej oświetlone posesje w okresie bożonarodzeniowym, na najpiękniejsze ogrody i zagospodarowanie przestrzeni wokół domów, konkursy historyczne dla dzieci i młodzieży, szereg wyjazdów, wycieczek, plenerów malarskich z różnych okazji, a także to, co ważne, organizuje kwesty co roku pierwszego listopada na cmentarzu radziszowskim, z których finansowane jest odnawianie kolejnych zabytkowych nagrobków, a także kapliczek. Ostatnia kwesta natomiast posłuży ku ufundowaniu sztandaru dla szkoły imienia Jana Pawła drugiego w kolejnym roku, roku Jana Pawła drugiego, świętego patrona tejże szkoły, zostanie on uroczyście przekazany.